Hej, ja jestem X Credly, a jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak pobrać moda na Infinity Block Dash i po prostu na moda. Na przykład ten customowe imię na, no, po prostu. Zanim zaczniemy, pokażę wam, że to naprawdę działa. Private Solo Mode. Bot Dash, bo i tak zagramy tylko jedną grę. Stwórz. A nie, bo tak to chyba nie będzie działać, z tego co wiem. Musimy room code. Ustawiacie sobie kod, jaki chcielibyście. Klikamy sobie 727. Aha, bo ja nie klikłem custom map. Aha, i żeby to działało, to w ogóle musicie kliknąć. Jeżeli ustawicie sobie ten, to musicie kliknąć custom map 7273. Uwaga, i czy się kody będą zgadzać? Kody się zgadzają. Zaczynamy grę. Jak się gra zacznie, to się widzimy już w grze. Dobra, nasza gierka już startuje po 20 sekundach. No i jak widzicie, wybrałem sobie bot dash. Tutaj mamy bot dash i jest bot dash. No i tutaj, widzowie, to działa w ten sposób, że po prostu możecie grać sami na sam... Jakby, że gracie sobie sami na tym, na grze. Więc po prostu, no, mega fajnie. I z tego co wiem, tutaj jak macie solo mode, to chyba jeżeli spadniecie, to że z tego co wiem, nigdy nie spadniecie, ale nie jestem pewny, czy to tak działa. W ogóle najlepsze jest to, że to, co mnie ciekawiło zawsze, to że to serio tak odpycha tak fajnie, wiecie, o co chodzi? No właśnie tak o. No jak widzicie, macie tutaj nielimitowane... Macie tutaj nielimitowaną ilość jakby tego całego, takiego, no wiecie, o co chodzi, no. No nielimitowaną ilość, jakby wam to powiedzieć, no nielimitowaną ilość żyć. Sprawdzimy, czy ten trik na razie, aha, czyli że te rury, no jak widzicie, mody działa, wszystko jest git, z tego co widzę, widać. Ja polecam tego moda, jeżeli chcecie. Aha, i jeżeli już się pytacie, czy za to będzie ban, za to nie będzie chyba bana, z tego co wiem. Bo ban jest za darmowe koronki i za darmowe gemy, ale za takie typu takie coś to nie będzie bana, tym bardziej na telefonie, bo na telefonie to nie jest coś takie mocne, bo to jest tylko na darmowe mapy.
Więc po prostu, no i w pewnym momencie będzie to tak mega złe, że po prostu nic nie zrobicie, bo będzie was tak rzucać po tej mapie, nie? Więc naprawdę polecam to. Tu są wszystkie mapy. A i ogólnie, jeżeli chcielibyście zapytać, na jaką wersję jest mod, to mod jest na wersję 0.40 z tego co wiem. Więc no. No ja już jesteśmy w takim momencie, gdzie to po prostu tak szybko leci, że ja się respię i ja nie mogę nic zrobić. Dobra, to my po prostu przejdziemy już do instalowania tego, do instalowania po prostu. No przejdziemy po prostu do instalowania tego wielkiego, do instalowania moda. Bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał mega długo, a chcę, żeby była jakaś w miarę ciekawa oglądalność. Więc przechodzimy już do pobrania moda. Dobra, pierwszy krok, który musicie zrobić, to musicie wejść w swoją przeglądarkę. U mnie jest to Google, jak kto jak ma. Musicie pisać KeePass Guys 1, 1, nie, 0, no KeePass Guys 0.41. Pobieracie to. No i tu macie jakieś tam, nie wiem, ale tu macie, tutaj widzowie macie takie coś, tutaj macie pobierz. Klikacie właśnie w te pobierz, czyli klikacie w tamto i tu macie pobrać ponownie, no bo ja to już mam. No i tutaj później po prostu przechodzicie w pliki, musicie wejść, czyli wchodzicie tutaj, jeżeli nie wiecie, jak to się robi, to wchodzicie tutaj w te trzy kropki, tu macie, tutaj akurat tego nie ma chyba, ale jakby tu powinno być takie coś chyba pobrane pliki. No i tutaj macie KeePass Guys, no to już jest strona, ale tutaj macie na dole instaluj. No i wam się to pobierze, u mnie to się nie pobierze, musicie poczekać. Musicie poczekać, aż to wam się całe załaduje. Musicie poczekać, aż to wam się całe załaduje. U mnie to nie będzie działać, bo ja to już mam tak jakby pobrane. Ale później jakby tutaj klikacie, tu wam się wyskoczy takie coś, otwórz tutaj, ja wam zaraz pokażę gdzie.
No i mi się to chyba pobrało jakimś cudem. No i tutaj klikacie w ten wybór. Jeszcze raz wam to pokażę. No i tutaj klikacie otwórz. No i wam się tutaj będziecie mieli cały ten mod, calutki mod. U mnie się to po prostu od nowa pobrało, nie? Ale no tutaj klikacie później OK. Za każdym razem klikacie no OK, no i tutaj klikacie. Aha, i teraz wam dam poradnik, jak zainstalować, jak po prostu zrobić Infinity Block Dasha. Najpierw musicie tutaj włączyć, musicie włączyć TO, czyli te custom map. Jeżeli chcecie grać sami, no to klikacie solo mode. Jeżeli pierwsza mapa, to jeżeli chcecie Block Dasha, to klikacie Block Dash. Jeżeli chcecie drugą mapę, na przykład Laser Tracer, to lasery, no i później też chcecie Block Dasha. No i tutaj najważniejsza rzecz, musicie wymyślić kod, który ma być minimum trzycyfrowy. Mój to będzie 989. No i jak wam się ten kod stworzy, klikacie zagraj. No i jak się połączymy, to się widzimy. Dobra. Już nam się połączyło to. No i jak widzicie, Block Dash. I gracie sami Block Dasha. Co się stało, widzowie? Nie wiem, co zrobiłem, spieprzyłem coś. Ale wam to pewnie będzie działać po jakichś parunastu minutach. Możemy zobaczyć jeszcze jedną grę, możemy zagrać, ale no koronka wam się, nie, koronka wam się nie zapisze, bo to chyba nie działa w ten sposób. No ale żeby, kurde, nie wiem, jak wam tego, no to klikamy 9999. Max player to będzie 2 sef chyba damy, żeby nie było. No i twórz, uwaga, i czy kod się będzie zgadzał. Game is full, czyli kod nie działa. 7, 7. Dobra, kod sobie byle jaki damy. Czy kod się będzie zgadzał? 7, 7, 9, 3. Jeżeli się zgadza, klikacie graj. I czekam, aż ta jedna postać się załączy, bo my na pewno mamy, ale ta druga postać też się musi załączyć. Później jak nie chcecie po prostu już grać, to musicie chyba, z tego co wiem, wyjść z gry. Wyjść z gry. No i wam tutaj po prostu będzie tutaj jakby Block Dash, z tego co wiem. Tu będzie Block Dash, no wiedziałem, że tu będzie Block Dash. No i gracie 1 na 1 z jakimś gościem. Ale to będzie, no i to jest 1v1.
Działać działa te 1v1. Działa, zawsze będzie działać. To nie jest tak, że jak ktoś nie chce, to nie będzie działać. Kurde, zlagowało mnie. No i za każdym razem działa. Możecie grać sobie ze znajomymi, tak szczerze wam powiem. Jak chcecie. Zależy. Zależy, czy macie ochotę ze znajomymi, czy z jakimś botem, tak jak ja w tym momencie. No ale jak widzicie, mod na obecną chwilę działa. Czekamy na nowe aktualizacje z tego moda, czekamy, no i wygraliśmy. Czekamy na nowe aktualizacje z tego moda, jak będzie jeden, nie, jak będzie 0.41.1, po prostu musimy czekać na nowe aktualizacje. My się widzimy już w kolejnych odcinkach. Cześć!